Dzisiaj przyjrzymy się koncepcji, która wywraca do góry nogami wszystko, co myślimy o jedzeniu. Nazywa się odżywianie naturalne i rzuca bezpośrednie wyzwanie całej współczesnej dietetyce, każąc nam zapomnieć o liczeniu kalorii i skomplikowanych tabelkach.
No dobrze, zacznijmy od paradoksu, który dotyczy nas wszystkich. No bo spójrzmy, wydaje się, że jemy mądrzej niż kiedykolwiek. Liczymy kalorie, śledzimy makroskładniki, a mimo to choroby cywilizacyjne, takie jak cukrzyca czy problemy z sercem, stają się prawdziwą plagą. Coś tu wyraźnie się nie zgadza, prawda? I tu przechodzimy do części pierwszej, do diagnozy kulturowej. Bo według materiałów, które analizujemy, problem wcale nie leży w naszej biologii. Jego źródło jest gdzie indziej, w czymś, co od wieków kształtuje nasze talerze, w naszej kulturze. Autorzy wprowadzają tu naprawdę ciekawe pojęcie – kulinarny rezultat kultury. Co to właściwie jest? No, w skrócie chodzi o to, że wszystko, co jemy, od tradycyjnych potraw, przez przepisy przekazywane w rodzinie, aż po sklepowe półki pełne przetworzonej żywności, to wszystko jest po prostu wynikiem rozwoju kultury, a nie czymś, czego nasz gatunek biologicznie potrzebuje. A ten cytat idealnie to podsumowuje. Utknęliśmy w kulinarnym rezultacie kultury i boimy się uczynić radykalnego kroku, chociaż nas na to stać. To naprawdę mocne słowa. Sugerują, że tkwimy w pułapce nawyków, które nam po prostu nie służą. No dobrze, skoro mamy już diagnozę, to pora na lekarstwo. Zobaczmy, jaka jest proponowana alternatywa dla tego, nazwijmy to wprost, kulturowego impasu. Tym rozwiązaniem ma być właśnie odżywianie naturalne, w skrócie ON. Co to takiego? To sposób żywienia oparty wyłącznie na surowych, nieprzetworzonych produktach. Mówimy tu o owocach, warzywach, orzechach, nasionach, jajach i miodzie. Żadnego gotowania, pieczenia, smażenia. Po prostu natura. Co więcej, jest to określane jako odżywianie gatunkowe człowieka, czyli dieta, do której nasza biologia jest rzekomo najlepiej przystosowana.
Spójrzmy na to porównanie, bo ono naprawdę daje do myślenia. Z jednej strony mamy żywność przetworzoną, zły wpływ na bakterie jelitowe, większe ryzyko chorób, często puste kalorie. Z drugiej strony żywność nieprzetworzona, wsparcie dla mikrobioty, mniejsze ryzyko chorób, bogactwo witamin i minerałów. Różnice są, jak widać, fundamentalne.
No dobrze, to teraz dochodzimy do sedna tego, dlaczego odżywianie naturalne jest nazywane przełomowym odkryciem. Cała koncepcja opiera się na trzech głównych filarach. Filar pierwszy to wciąż jest możliwe. Nawet dzisiaj w naszym zabieganym świecie 100% naturalna dieta jest w zasięgu ręki. Po drugie, i to jest fascynujące, efekt symbiozy. Prawdziwe korzyści zdrowotne nie płyną z samego jedzenia surowizny. To raczej efekt uboczny pełnej harmonii, która tworzy się w naszych jelitach po około miesiącu takiego odżywiania. I wreszcie po trzecie, nie ma jednego idealnego menu, nie ma sztywnych reguł. Chodzi o eksperymentowanie i znalezienie tego, co służy nam indywidualnie.
A skoro już mówimy o symbiozie w jelitach, spójrzmy na tę liczbę. Około 2 kg. Tyle waży nasza mikrobiota jelitowa. Wyobraźmy to sobie, to więcej niż ludzki mózg. To cały tętniący życiem ekosystem, który nosimy w sobie każdego dnia. I ten ekosystem ma nad nami ogromną władzę. Szacuje się, że nawet 80% naszych zachcianek i tego, na co mamy ochotę, jest dyktowane właśnie przez te mikroby. Nasz świadomy wybór to zaledwie mały fragment. To dlatego tak ciężko jest rzucić cukier czy fast foody. Walczymy nie tyle z własną wolą, co z armią bilionów mikroorganizmów. No i tutaj, jak można się domyślić, dochodzimy do konfliktu. W czwartej części zobaczymy, jak cała ta koncepcja odżywiania naturalnego zderza się czołowo z tym, co znamy jako współczesną dietetykę. Tu jest kluczowy zarzut. Ten cytat mówi wszystko. Dietetyka jest bezpośrednim rezultatem tysiącletniej kultury kulinarnej. Innymi słowy, autorzy twierdzą, że dietetyka nie bada czystej biologii, tylko próbuje naprawiać i optymalizować system, który sam w sobie jest kulturowym problemem. To trochę tak, jakby próbować znaleźć najzdrowszy sposób palenia papierosów, zamiast po prostu rzucić palenie.
No więc, jak zdaniem zwolenników tej idei dietetyka postrzega odżywianie naturalne? Cóż, lista zarzutów jest długa. Twierdzą oni, że jest ono traktowane jako anomalia, jakaś radykalna dieta eliminacyjna. Zarzucają też nauce, że ignoruje miliony lat, kiedy ludzie jedli wyłącznie surowe produkty. Uważają, że współczesna dietetyka z góry zakłada, że przetworzona żywność to norma, a skomplikowany język i liczenie kalorii tylko odwracają uwagę od prostej prawdy.
Jednak zwolennicy tej koncepcji sami przyznają jedno. Zmiana nie jest ani łatwa, ani szybka. Podkreślają, że przejście na odżywianie naturalne to musi być proces powolny, stopniowy, który może trwać nawet latami. Dlaczego? Żeby dać czas naszej mikrobioce na adaptację. To nie jest sprint, to prawdziwy maraton.
Zbliżamy się powoli do końca, więc wróćmy na chwilę do filozoficznego serca całej tej idei. Część piąta stawia proste pytanie. Czy to jest właśnie ten mityczny powrót do natury? Ten cytat jest niezwykle trafny. Co ciekawe, w naszym codziennym życiu wciąż czerpiemy z natury, oddychając powietrzem, jedynym całkowicie nieprzetworzonym produktem naturalnym, który spożywamy. To prosta, ale bardzo mocna analogia. Przypomina, że nasze połączenie ze światem nieprzetworzonym wciąż istnieje, nawet jeśli o nim zapominamy.
A więc przeszliśmy przez diagnozę kulturową, poznaliśmy alternatywy i jej filary, a na końcu zobaczyliśmy, jak zderza się ona ze światem nauki. Zostawiam wszystkich z tym jednym, ale fundamentalnym pytaniem. Czy kluczem do zdrowia jest odrzucenie tysięcy lat naszej własnej tradycji kulinarnej? To dylemat, który chyba każdego z nas zmusza do refleksji nad tym, co i dlaczego właściwie kładziemy na talerz.